Zakład Gospodarki Odpadami Komunalnymi w Olsztynie przykłada dużą wagę do propagowania wiedzy na temat prawidłowego segregowania odpadów i ochrony środowiska. Dlatego od kilku lat pracownicy spółki prowadzą zajęcia edukacyjne pod nazwą Ekolekcje. Dzięki spotkaniom w siedzibie zgoku wiedza na temat wspomnianych zagadnień przekazywana jest uczestnikom zajęć, głównie uczniom szkół podstawowych i średnich, ale także studentom oraz innym grupom, które odwiedzają siedzibę spółki przy ulicy Lubelskiej pięćdziesiąt trzy w Olsztynie.
Kończymy kolejny rok ekolekcji, rok szkolny dwa tysiące dwudziesty drugi dwa tysiące dwudziesty trzeci. Zostały nam jeszcze tylko jedne zajęcia. W tym semestrze przeprowadziliśmy ponad czterdzieści zajęć, w poprzednim prawie czterdzieści, więc jest, jesteśmy zadowoleni z frekwencji. No i cóż, rozmawiamy z dziećmi o tym, jak należy segregować odpady, przede wszystkim o tym, a to ma służyć głównie zwiększeniu odzysku segregowanych odpadów, odzysku surowców w gminach, bo to jest, to jest bardzo ważne. Cieszymy się, że, że dzieci nas odwiedzają, że odwiedza nas młodzież, no bo chcemy tę ideę segregowania odpadów, ideę recyklingu propagować i chcemy, żeby no, było na tym świecie jak, jak najlepiej, tak? Żebyśmy segregowali jak najwięcej odpadów, żebyśmy mieli z tego jak najwięcej pożytku.
Ekolekcję rozpoczyna część teoretyczna, podczas której prezentowane są zagadnienia związane z gospodarką odpadami, ze szczególnym uwzględnieniem poprawnego prowadzenia selektywnej zbiórki odpadów komunalnych. Przedstawiane są również korzyści ekonomiczne i ekologiczne wynikające z segregowania odpadów. Prezentacja tych zagadnień jest dostosowana do wieku uczestników zajęć. O wrażenie z ekolekcji w zgoku zapytaliśmy uczniów szkoły podstawowej w Stawigudzie.
Powiedz nam, co sądzisz o takich zajęciach?
No, takie zajęcia były bardzo ciekawe, mi się podobały.
Dzieci podczas zajęć mogły dowiedzieć się, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku zostanie zakończona w stolicy regionu budowa elektrociepłowni, gdzie paliwo alternatywne będzie zamieniane na prąd i energię cieplną do ogrzewania mieszkań. Zasadniczym celem planowanej inwestycji jest rozwiązanie problemu gospodarki odpadami na terenie trzydziestu siedmiu gmin środkowej części województwa warmińsko-mazurskiego. Pozostałe po segregacji odpady są cennym źródłem energii. Przestały być składowane na wysypiskach. Obecnie między innymi w myśl zaleceń Unii Europejskiej powinny być wykorzystywane do celów energetycznych. A jaką jeszcze wiedzę wynieśli z ekolekcji młodzi uczestnicy zajęć?
Na pewno dowiedziałam się, że y, niektóre rzeczy, które wyrzucamy, zostają przetwarzane w energię, którą w, w zwyczajnym życiu y, wykorzyst- wykorzystujemy. Na przykład, żeby oglądać telewizję albo y, różne światła włączać. To właśnie z tych odpadów, które wyrzucamy do kosza na śmieci, y, przetwarzamy na energię. Mogłam się dowiedzieć, że wszystkie elektrownie zanieczyszczają środowisko i że jak nie będziemy segregować śmieci, to będzie coraz gorzej u nas na planecie.
Do czego, jak segregujemy śmieci? Do jakiego pojemnika? Co wrzucamy?
Do zielonego na pewno wrzucamy szkło, do żółtego tworzywa sztuczne, czyli plastik i metale, do niebieskiego papier, a do brązowego takie odpad właśnie jak e, jakieś patyki, skoszona trawa, ale też możemy to wyrzucić na kompostownik.
Dowiedziałam się, jak ważne jest segregowanie śmieci, no, że, że jeśli nie będziemy segregować, to zrozumiałam, że możemy utonąć w śmieciach niedługo.
Powiedz, dlaczego jest ważna segregacja śmieci?
Segregacja śmieci jest dlatego ważna, bo niektóre są, produkty są do przetwarzania, a niektóre nie.
I dowiedziałam się, że może na przykład wyciekać z takich y, wysypisk śmieci i, i może to zanieczyścić wodę i może zanieczyścić też ziemię i my pijemy tą wodę na przykład i może zanieczyścić nasz organizm na przykład.
Dlaczego trzeba być ekologicznym?
Y,
Jak ty jesteś na co dzień ekologiczna? Co robisz, by właśnie chronić planetę?
ogólnie to segregujemy śmieci w domu. Y, I czasami też trochę sprzątam w lesie, bo obok mnie w domu, je- obok mojego domu jest las taki. I ostatnio z, kiedyś z koleżanką nazbierałam dużo śmieci.
A co ciekawego się dowiedziałeś?
E, no, bardzo dużo rzeczy. Dowiedziałem się, że są właśnie taka wyspa śmieci, jest, to jest pięć wielkości Polski na przykład. No i nauczyłem się bardzo dużo rzeczy ogólnie.
A dlaczego trzeba dbać o środowisko, powiedz nam?
Dlatego, bo e, jak będzie ta ziemia zanieczyszczona, nie będzie się praktycznie dało żyć, e, zwierzęta będą, e, wyginą i nie będzie już gazów kopalnianych typu metan, ga, e, gaz i, e, i węgiel. No.
Drugą część ekolekcji stanowiła wycieczka na terenie należącego do zgoku, Zakładu Unieszkodliwiania Odpadów Komunalnych. Odbyła się ona pod okiem eksperta, który dbał zarówno o wiedzę uczestników wycieczki, jak również o ich bezpieczeństwo. Podczas wycieczki uczestnicy ekolekcji mogli między innymi zobaczyć, jak odpady zmieszane przetwarzane są na tak zwane paliwo alternatywne, a także jak wygląda przygotowanie odpadów segregowanych do procesu recyklingu. W tego typu wycieczkach cyklicznie udział brały również inne szkoły odwiedzające zgok.
No myślę, że młodzież, że nawet my też dorośli powinniśmy mieć pewną wiedzę na temat tego, z czym się spotykamy na co dzień, czyli z ogromnym, z ogromną ilością śmieci.
Czy faktycznie młodzież przyswaja takie informacje i rzeczywiście im się może to przydać?
Jak widzę teraz, to młodzież bardzo uważnie w tym programie uczestniczy, w tym wykładzie, więc na pewno są zainteresowani i myślę, że zastosują to w życiu codziennym.
Jak się okazało, wiedza zdobyta w zgoku faktycznie w przyszłości przyda się młodzieży z Zespołu Szkół Mechaniczno-Energetycznych w Olsztynie.
Powiedz nam, czego ciekawego się dowiedziałeś podczas dzisiejszego wykładu?
Czego się dowiedziałem? No, dowiedziałem się tego, że nie każde szkło to to samo szkło, tak? E, tego, że aluminiowe puszki to jest właśnie taki metal nie do odpadów typowo, a do po prostu do plastikowych yy, pojemników żółtych. Yy, dowiedziałem się tego dzisiaj dopiero, nie? Po tylu latach.
Czego, a co sądzisz o tego typu wykładach? Potrzebne, niepotrzebne?
E, Myślę, że są bardzo potrzebne, bo takie rzeczy, jakie tutaj się dzieją, jakie nauczyliśmy się też, to to, że możemy oszczędzać pieniądze na samym yy, segregowaniu śmieci w domu. To jest bardzo ważne. No i myślę, że pieniędzochłonne bardzo.
Y, Dowiedziałem się, jak można dbać o środowisko i żeby nie wrzucać tych rzeczy, których nie powinno się do danych śmietników, jakby do tych, co trzeba.
No jak wycieczka? Co ciekawego tam widziałeś na, na terenie zakładu?
Widziałem, jak odbywają się procesy tych jakby przetwarzania śmieci.
W zgoku prowadzone były również zajęcia dla uczniów Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego w Olsztynie.
Skąd pomysł, by tutaj właśnie przyjechać na te zajęcia, ekolekcje?
Z chęci poznawania czegoś nowego, z pogłębiania naszej wiedzy, a my jesteśmy, ja jestem nauczycielem uczniów ze specjalnego ośrodka, także u nich trzeba tą wiedzę ugruntować i często o niej mówić.
Przypomnijmy, działalność edukacyjna ma dwa cele. Przede wszystkim ochronę naszego środowiska, czyli uczenie najmłodszych pokoleń, w jaki sposób powinna przebiegać selektywna zbiórka odpadów i czemu ona służy. Efekt, jaki chce osiągnąć zgok, to obniżenie kosztów gospodarowania odpadami w regionie. Należy postawić na edukację, by selektywna zbiórka odpadów była prowadzona prawidłowo. Obecnie tylko trzydzieści pięć procent odpadów wyrzucanych do żółtych pojemników nadaje się do recyklingu. Spółka postawiła na edukację wśród uczniów szkół podstawowych i średnich w ramach cyklu lekcji o selektywnej zbiórce odpadów.